Witam wszystkich bardzo serdecznie. Filmik będzie wiązał się z moim poprzednim na temat Białorusi, bo za długo gadałem, za mało zostało przekazane, ale tak jak wspominam, tradycyjnie, jeżeli można komentarzyk, tak jak wspominam, będę się chwalił. Kiedyś ta pokora już we mnie wygasła, wystarczyło 5 lat pokory. <laughs> Uznałem, że wystarczy już tego. Byłem pokorny, teraz już nie będę pokorny, będę brutalny. Zresztą byłem brutalny, ale i będę teraz jeszcze tym bardziej. Powiedziałem, do pięt nie dorasta mi żaden geopolityk, geostrateg, ani żaden internauta. Znaczy mówię o tych, którzy mają po kilkadziesiąt tysięcy tam czy subów, czy też ujadają w TV czy radio. Do pięt nie dorastają. Także w tej kwestii. No i teraz wracamy do głównego wątku, czyli kasa dla naszych posłów. Otóż słuchajcie, teraz też jest jeden wielki płacz, że podniesiono posłom nie podwójnie kasę, czy co nie, po 10, po 20 będą zarabiać, po 40. To wielkiego znaczenia nie ma. Słuchajcie, dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, nasze państwo rządzące obecnie przez episkopat, wcześniej podobnie, ale w zasadzie przez episkopat, czyli tylko modlitwa i wojna z Rosją, modlitwa i wojna z Rosją i rozdawanie kasy na lewo i prawo na najemników. Słuchajcie, najemnik to jest średniowiecze. Mnie to po prostu <laughs> przypomina się potop, jak czytałem, gdzie tam Szwedcy byli najemnicy. I teraz mamy sytuację XXI wiek, a w Polsce polskie przedstawiciele władzy to chyba nie są Polacy. Ja już tak patrzę na to wszystko, bo w ogóle od 89 to w ogóle nie rządzili w Polsce Polacy. Poza jednym, ja tutaj zrobię dygresję, by dużo na ten temat powiedzieć, to jest Oleksy, co wielu teraz drażni, ale to jedynie Oleksy chciał zatrzymać rabunek polskiej gospodarki i ocalić co się tylko da, trzeba było go usunąć. No dobra, ale to jest taka dygresja, celowo to wrzuciłem, nie? No ale dobra, wracamy do tematu. Słuchajcie, nasi przy ogólnym poklasku całej opozycji wszyscy się cieszą, radują, że w Polsce będziemy mieli najemników z USA. Ja wiele, wiele filmów nagrałem już lata temu, że nie mam nic przeciwko. Dla mnie, ktoś mówi, że w Polsce będzie 3000, dla mnie może być 30 tysięcy. Nie ma problemu. Tylko muszę nam za to wszystko zapłacić i jeszcze dać zarobić. Bo jeżeli geopolitycznie patrzymy na tę sytuację, to jeżeli im zależy, żebyśmy my byli w ich strefie wpływu, to niech za to zapłacą. Krótki temat. Tak jak to zrobili Japończycy, Koreańczycy, oni po prostu zarobili na tym biznesie. Wielu mówi, a te gospodarki powstały. No powstały, popłynął potężny kapitał. Kiedy zdobyli Japonię, no to Japończycy powiedzieli, my nie mamy kasy, my jesteśmy biednymi ludźmi, nic nie mamy. Jak chcecie, żebyśmy nas okupujcie, dajcie nam jeść i trudno. A jak chcecie, dodajcie nam kasę, my zbudujemy przemysł i będziemy współpracować. No i tak się stało. To samo było z Koreą.
Zobaczcie, jak te państwa funkcjonują, <laughs> jak one wyprzedzają gospodarczo, poza chyba Niemcami. W zasadzie cały świat, łącznie z Ameryką. A tu co mamy? Starszych braci, którzy mówią, zapłacimy za każdego najemnika i jego utrzymanie. I jaki to ma związek, ktoś powie. Jaki to ma związek z posłami, tam jeszcze ministrami, teraz tam prezydent tam swoim tam wszystkim ludziom będzie podwyższał i tak dalej kasę. No taki to ma, że na przykład jest w Polsce, ja nie wiem, 3000, 5000 tych najemników z USA. Niech będzie, że ich jest 3000. Ich koszt utrzymania miesięczny to są tam grube setki milionów złotych, ale załóżmy, przyjmijmy, że mamy 460 posłów i te 3000 najemników, kasa, która na nich idzie, bo to ja teraz powiem taki kazusik, kasa, których na nich idzie, zróbmy 460. Czyli, że jest 460 najemników i kasa, którą rzeczywiście my jako Polacy płacimy na nich. To wiecie, że koszt utrzymania takiego najemnika to by wynosił, ja tak liczyłem, między 100 a 200 tysięcy złotych miesięcznie. Teraz trzeba to sobie wyobrazić. Tu mamy 460 posłów, którym tam podnieśli po 12 tysięcy czy po 20? Nie, chyba po 12. Nie patrzyłem. Tak. Natomiast na najemnika płacimy 200 tysięcy miesięcznie. On tu przyjeżdża, spaceruje sobie. Trzeba mu jeszcze zapewnić rozrywki cielesne. Też dowożą tam cały czas agencje, bo to jest jedna z takich konieczności, która nie jest oficjalnie ujęta, ale jest wskazana, bo to nasi starsi bracia to też przewidzieli. I teraz, jeżeli tak, no to ja mówię, to mi nie przeszkadza. Jeżeli na najemnika stać polskiego podatnika, polskiego rządu, tutaj nie ma protestu propozycji, przepraszam, nie ma protestów opozycji, nie ma nic. Wszyscy się cieszą, że fajnie, będziemy płacić na najemników, którzy nic dla nas nie zrobią, nie kiwną palcem w naszej obronie. Tak jak to nie zrobili w latach 40. Mało tego, oni chcieli nas zrusyfikować. Jak można w ogóle wchodzić w układ z państwem, które chciało nas zrusyfikować? Które chciało, państwo USA, które chciało nas pozbawić naszej narodowości, naszej kultury i normalnie zrusyfikować, wprowadzić język ruski, żebyśmy nawet języka z polskiego nie mieli. A dzisiaj opłacamy tych najemników. No to ja powtarzam, to dla mnie poseł niech ma 50 tysięcy, niech ma chociaż 1/4. 1/4 tego, który ma najemnik. I tyle. Dla mnie to jest, wcale się z tym nie burzy, mnie to w ogóle nie przeszkadza. W ogóle podnieśli posłom, niech im podniosą do 50 tysięcy złotych każdemu. Przecież stać, zobaczcie, ile płacą na najemników w Polsce, a ile oni ogłaszają. Teraz wychodzi ten zawodnik i mówi, że do Ameryki Będziemy wysyłać grube miliardy złotych dla starszych braci w Stanach Zjednoczonych na ich zbrojeniówkę. No to tam, jeżeli byśmy teraz wszystkich, zróbmy podział w Ameryce, to jest jeszcze lepsze. Bo na przykład tam zróbmy 460 starszych braci w Stanach Zjednoczonych. Wiesz, i jaka kasa? Wyobraźmy sobie, tak mówię teoretycznie, wyobraźmy sobie, ile miliardów tam wysyłamy. No to tam wychodzi miesięcznie, że taki starszy brat <laughs> będzie zarabiał, nie wiem, 1 000 000 złotych miesięcznie. Czyli 460, to na każdego starszego brata przeznaczamy 1 000 000 złotych miesięcznie. I dziwić się, że tutaj polski, że przynajmniej z tytułu Polacy, bo tutaj mówimy przynajmniej z tytułu, bo tam wysyłamy, zobaczcie, na inną narodowość, na inną nację. A tutaj przynajmniej oni się określają, my jesteśmy Polakami. No i sobie zrobili te podwyżki. Bardzo dobrze, to dajcie im po 50. Ja jeszcze bym dołożył po 50. Przynajmniej to są Polacy. Po kolei od wielu, wielu lat wysyłają po 100 euro starszym braciom z nad Jordanu, gdzie niektórzy podobno mają po 140 lat już. Wysyłają po 100 euro, a suma jest podobno całkiem niezła. Z jakiej racji my to w ogóle wysyłamy? Nie myśmy chcieli komunizmu, nie myśmy chcieli nazizmu, a my płacimy. Ale stać. Taki naród jak Polska stać. Więc tylko tyle. To jest to moje odniesienie do tej kwestii. Nie przeszkadza mi to. Niech sobie podnoszą. Tak, mówię tak na równo, bo 50 tysięcy uważam, że byłoby całkiem sympatycznie. Dla nich, dla ich rodzin i tyle. Takie mamy państwo. Tak się żyje. Może jeszcze... A dobra, starczy.